Bałuty witają wszystkich gości. Zaprezentuję jak. Zawsze gościnnie. Jakie Bałuty są, każdy widzi.
Dziadek był takim cwaniakiem, łobuzem z Bałut i grał w karty z jakimś takim miejscowym hersztem. No i wygrał w te karty i ten herszt bardzo się oburzył. Dziadek był zawsze wysportowany, był taki mały, ale żylasty, ćwiczył, zażyty w sobie, no i nie pozostał mu dłużny i go trochę uszkodził.
Na Bałutach klawa, dzisiaj jest zabawa, tańczą wszyscy żwawo, ferajna morowa.
Na środku tego placu zabaw znajdowało się taki fajny kręciołek. Tam były krzesła. Wsiadało się na to krzesło i było takie kółko i każdy się odpychał i to się kręciło i to było super.
Mańki imieniny tam się odbywają, wesele i chrzciny razem wyprawiają. Mańki imieniny tam się odbywają, wesele i chrzciny razem wyprawiają.
W jedną niedzielę chłopaki z Bałut pakowali się na wóz i jechali na Chojny, a w drugą niedzielę była rewizyta.